W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Czy nie 10 zostało oczyszczonych, a 9 gdzie jest? Nie znalazł się żaden, który by się wrócił, a dał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Pan nasz Jezus Chrystus zwraca dzisiaj uwagę na wdzięczność. Zauważa i podkreśla zachowanie jednego z 10 uzdrowionych przezeń z trądu, który wrócił i oddał chwałę Bogu. Pan nasz Jezus Chrystus zwraca uwagę na wdzięczność. Piętnuje zachowanie 9 spośród 10 uzdrowionych przezeń z trądu, którzy nie wrócili, aby podziękować. Na każdej mszy świętej Kościół głosem kapłana wzywa nas do dziękczynienia Panu Bogu.
Rozpoczynając prefację, woła kapłan sursum corda, w górę serca. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Vere dignum et justum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte, Pater Omnipotens, Eterne Deus. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże. Naszym obowiązkiem jest wdzięczność Panu Bogu i wdzięczność ludziom, bliźnim naszym za dobro, które od nich otrzymujemy. Pan Bóg jest najwyższym dobrem i Pan Bóg jest źródłem wszelkiego dobra. Od Pana Boga pochodzi wszelkie dobro. Czytamy w liście świętego Jakuba: wszelki datek dobry i wszelki dar doskonały pochodzi z wysoka, zstępując od Ojca Światłości. A apostoł narodów pisze: a co masz, czego byś nie otrzymał? A jeśliś otrzymał, czemu się chełpisz, jakbyś nie otrzymał? Naucza święty Tomasz z Akwinu: jaka jest pierwsza z pozostałych cnót pokrewnych sprawiedliwości, mająca za przedmiot pewien dług, który choć nie ma formy konkretnej i możliwej do zupełnego spłacenia, to jednak jest swego rodzaju długiem moralnym i musi być uregulowany ze względu na dobro społeczne. Jest to cnota wdzięczności. Jaka jest rola tej cnoty? Cnota ta ma powodować, że uznajemy, tak jak powinniśmy, wszystkie konkretne dobrodziejstwa, które ktoś mógłby nam wyświadczyć, i odwdzięczamy się za nie.
Czy wdzięczność jest wielką cnotą? Tak, gdyż wada przeciwna, czyli niewdzięczność, jest rzeczą wyjątkowo ohydną i potępianą przez wszystkich ludzi. Czy powinniśmy starać się być wdzięcznymi do tego stopnia, że chcemy oddać więcej niż otrzymaliśmy? Tak, powinniśmy starać się być wdzięcznymi do tego stopnia, żeby oddać więcej niż otrzymaliśmy, byśmy w ten sposób mogli naśladować działanie swojego dobroczyńcy. Jest wdzięczność i jest niewdzięczność. Wdzięczność jest cnotą, niewdzięczność jest wadą. Czasem mówimy czarna niewdzięczność. A bywa i tak, że ktoś odpłaca obojętnością albo złem za wyświadczone mu dobro, albo wyświadczone mu dobro interpretuje w przewrotny, zły sposób. Ktoś czyni drugiemu dobro, wyświadcza mu pomoc, wyświadcza mu przysługę, wyświadcza mu dobro, a drugi nie reaguje, nie odzywa się, nie mówi dziękuję. Jest niewdzięczny. Mądrzy katoliccy rodzice będą uczyć swoje dzieci od małości cnoty wdzięczności. Ojcu i matce dziecko powinno dziękować za wyświadczane dobro. Zauważamy współcześnie schamienie obyczajów, pyszałkowatość, pogardę dla bliźnich, także w rodzinach. To nie jest polska kultura. To nie są chrześcijańskie obyczaje. Na przykład ktoś wyświadcza komuś grzeczność, podwozi kogoś samochodem. Po dotarciu do celu osoba wysiada bez słowa. Słowo dziękuję nie pada. To nie jest polska kultura. To nie są chrześcijańskie obyczaje.
Ktoś koryguje bliźniemu artykuł przed publikacją. Odsyła, żadnej reakcji. Brak podziękowania. To nie jest polska kultura. To nie są chrześcijańskie obyczaje. Drodzy wierni, czas sprawy wiary traktować poważnie. Pan Bóg uczy nas kultury. Pan Bóg nas uczy, że mamy być wdzięczni Panu Bogu i ludziom za dobro, jakie otrzymujemy. Woła święty Paweł, grati estote, bądźcie wdzięczni. W liście do Efezjan pisze, napełniajcie się Duchem Świętym, mówiąc wzajem do siebie w psalmach i w hymnach i w pieśniach duchownych, śpiewając i grając w sercach waszych Panu, dziękując zawsze za wszystko w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, Bogu i Ojcu. A w liście do Tesaloniczan nakazuje: baczcie, żeby kto komu nie oddawał złem za złe, lecz zawsze co dobre jest, pilnie czyńcie jeden drugiemu i wszystkim. Zawsze się weselcie, bez przerwy się módlcie, za wszystko dzięki czyńcie, bo taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was wszystkich. A w liście do Filipian przynagla: weselcie się zawsze w Panu, powtóre mówię, weselcie się, skromność wasza niech będzie znana wszystkim ludziom. Pan blisko jest. O nic się nie troszczcie, lecz w każdej modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem prośby wasze przedstawiajcie Bogu. Pisze apostoł narodów także o niewdzięczności. Czytamy w liście do Tymoteusza: To zaś wiedz, że w ostatnich dniach nastaną czasy niebezpieczne. Będą ludzie samolubni, chciwi, hardzi, pyszni, bluźniercy, rodzicom nieposłuszni, niewdzięczni, zbrodniczy, bez serca, nieprzejednani, potwarcy, niepowściągliwi, okrutni, nielitościwi. I tych unikaj. Drodzy wierni, wdzięczność jest pierwszą z cnót pokrewnych sprawiedliwości. Mamy się o nią starać, mając na uwadze rzeczywisty, obiektywny stan rzeczy, dobro otrzymywane od Pana Boga i dobro otrzymywane od ludzi. Dziękujmy zatem Panu Bogu codziennie za wszelkie dobro. Przyswójmy sobie tę prostą modlitwę i odmawiajmy ją codziennie. Dzięki Ci składamy, Wszechmogący Boże, za wszystkie dobrodziejstwa Twoje, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. I dziękujmy naszym bliźnim za wyświadczane nam dobro. Na co dzień najpierw swoim rodzicom, członkom swojej rodziny, mężowi, żonie, a następnie wszędzie tam, gdzie od bliźnich naszych otrzymujemy jakiekolwiek dobro. Uczmy także wdzięczności od małości dzieci w rodzinach, by nie wyrosły na gburowatych egocentryków. Święty Jan Bosko, święty kapłan i wielki wychowawca, nie miał oporów, aby raz w roku organizować sobie imieniny, właśnie po to, aby współbraciom i chłopcom, których wychowywał, dać okazję do okazania wdzięczności za wyświadczane im dobro. Słowo dziękuję powinniśmy wypowiadać wyraźnie, często i szczerze do Pana Boga i do ludzi.
A cóż powiedzieć o katolickich kapłanach, od których otrzymujemy największe dobra? Samego Boga, Najświętszy Sakrament, łaskę Bożą, przebaczenie naszych grzechów, wiarę, prawdę, ocalenie od piekła, otwartą drogę do nieba. I cóż wielkiego, że raz w roku odezwiesz się do kapłana ludzkim słowem i powiesz: dziękuję za księdza służbę. Pan nasz Jezus Chrystus w swoim człowieczeństwie dziękował Ojcu Niebieskiemu, między innymi za cud wskrzeszenia Łazarza i za objawienie tajemnic Ewangelii maluczkim. Dojrzewajmy poważnie do ewangelicznej miary człowieczeństwa, dzisiaj często zdeformowanego, zranionego nurtami liberalizmu i bezbożności. Częściej dziękujmy Panu Bogu i bliźnim. Zamiast oskarżać, częściej dziękujmy Panu Bogu i bliźnim. Zamiast zazdrościć innym posiadanych dóbr, częściej dziękujmy Panu Bogu i bliźnim. Grati estote, bądźcie wdzięczni, woła apostoł narodów. Drodzy wierni, w naszym duszpasterstwie czekają nas ważne dni. Dzięki dobroci Bożej przenosimy się do miejsca godnego i większego, które z pewnością będzie przez nas przygotowywane z troską w naszym mieście Wrocławiu. Możemy to o sobie powiedzieć, jak pisał pięknie przed laty biskup, o Bożej ojcowskiej ręce, która prowadzi nas dziwnymi nieraz drogami. Bądźmy wdzięczni Panu Bogu za to, że daje nam po raz kolejny możliwość przyłożenia swojej ręki do sprawy świętej.
Opatrznościowo się dzieje, że dzisiaj w tę niedzielę Ewangelia przedkłada nam temat wdzięczności. Podziękujmy dzisiaj Panu Bogu z serca za nieocenione dobra z Bożej ręki otrzymywane codziennie w naszym rzymskokatolickim doraźnym duszpasterstwie. I podziękujmy dzisiaj Panu Bogu szczerze za dar nowego miejsca z ufnością, że i tam otrzymamy skarby, jakich Kościół katolicki pod przewodem papieży przez wieki udzielał duszom na drodze wiary. Dary niezbędne na drodze ku niebieskiej Ojczyźnie, skarb prawdy, nieomylnej nauki Bożej i skarb łaski płynącej z katolickich sakramentów świętych. Przyszłość naszego duszpasterstwa złóżmy dzisiaj z pełnym zaufaniem w przeczyste dłonie Niepokalanej Maryi, Wspomożycielki, Królowej Wniebowziętej, świętego Józefa i błogosławionego Czesława, związanego z naszym polskim miastem Wrocławiem. Za wszelkie dobro Bogu niech będą dzięki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.